Bo tak ty to raz przyjechałeś z papierami od samochodu, później drugi raz.
No bo chciałam ci pomóc tą z tym człowiekiem tą umowę do, doprowadzić do końca, bo się martwiłam o to, że dwudziestego ósmego lutego musisz zapłacić pięćset złotych y, ubezpieczenia składki O C. I, a, a wcale nie powinnam się tym martwić, bo to nie są moje sprawy, a pomimo tego się martwiłam. Że utracisz pięćset złotych, kolejne pięćset złotych utracisz, tak?
To samochód zostanie. Ja zostawię ten samochód i dla Krzyśka, niech sobie on się bawi.
No.
Ja nie będę odpowiedzialny za wszystko. On wszystko chce, każdy chce coś ode mnie, ja nie wiem. Ja nie jestem jakimś aniołem, że ja pieniądze zrywam.
A dajesz coś komuś? Jak tak każdy chce, to tak mówisz, że jesteś poszkodowany, bo nie wiem co, rozdajesz ten majątek swój, czy co? Dajesz coś komuś?
No jaki to majątek? To, to jest majątek? To jest moment rozpierdolić ten majątek. Jaki to majątek?
No ale ja się pytam, czy coś komuś dajesz, czy coś komuś dałeś, że tak mówisz, że ci każdy, każdy po prostu od ciebie coś chce.
No już coraz mniej pieniędzy się robi, teraz ja będę wyjmował, będę to wszystko płacił.
No, że musisz zarabiać, no tak jak każdy z nas musi zarabiać, no chyba to jest oczywiste. A ja, jak ja ci powiedziałam, nie zarobiłeś też trochę dzięki mnie i dzięki całej przeprowadzce, dzięki wiewiórce z Krakowa, nie zarobiłeś w styczniu czternastu tysięcy, Wojtek? Bo takiego dochodu
Mi nie było czternaście, mi nie było czternaście tysięcy.
łącznie z wszystkim było wpływu czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt.
Ale to za reklamy sześć tysięcy zarobiłem.
Tak, za reklamy i za lajty.
To,
Razem wpływ, razem wpływ, kto dzwonił do Tip Donation, żeby ci pieniądze przysłali, bo takie zaległości potworne były i jakby, jakbym nie dzwoniła, to być może oni by ci w ogóle tych pieniędzy nie przysłali.
to i dobrze. Ja to mam ZUS, to ja będę tak wycofywał powoli.
No ale powiedz mi, a powiedz mi, a miałeś taki miesiąc, żeby z reklam mieć sześć tysięcy?
Po cztery, po pięć miałem. Przepraszam bardzo.
Miałeś w jeden tylko miesiąc. W lutym, w, w maju, w maju dwa tysiące dziewiętnastego miałeś pięć tysięcy chyba. To chyba nawet z lajtami było. No to jakby do tego zmierzam, żeby ci to uświadomić, że też dzięki mnie zarobiłeś dużo pieniędzy.
Nie.
I siedziałam,
No, to, to dobra, jeszcze ci te pieniądze, połowę ci oddam.
siedziałam, robiłam z tobą lajty, jak sobie życzyłeś, robiłam filmy, A ty mówisz, że ja, że ja żądałam, żeby z tobą filmy robić? Przecież ja się ani nie chcę pokazywać na filmach, ani...
Przepraszam bardzo, ale ja ci powiem, ile razy ty stawia, wstawałaś rano i pytałaś się, a majorze, coś nagrałeś, jakiś film, bo ja nie będę miała co oglądać.
No co? No tak, ale potem ci we wszystkim pomagałam. Ty tego jakby nie jesteś w stanie z, z, zobaczyć. Przecież, przecież ty mówisz, że ja cię chciałam kontrolować i tobą rządzić, ale przecież to ty mnie ciągle angażowałeś do swoich spraw. Ty mówiłeś, chodź ze mną do banku, załatw mi to, jedź ze mną do ośrodka, pomóż mi załatwić to, czy mam zapłacony ZUS, czy chodź ze mną internet kup, kup mi, kup mi kartę do telefonu, chodź na, nagraj ze mną film, potrzymaj mi kamerę, a chodź ze mną nagraj, bo fajniejsze filmy są.
No, kamerę, ty sama powiedziałaś, że po prostu jak weź będziesz robił w kuchni, to ja będę trzymała kamerę, ja ci jeszcze pokazywała.
No tak, no bo, no bo, no bo, no bo gotowałeś, no to jak miałeś gotować i kamerę trzymać? No.
To nie będziesz już trzymała, będziesz sobie z Bogusiem nagrywała. Głupoty na mnie, jak, z, jak zawsze.
Z jakim zaś Bogusiem?
Czy z Bartkiem, a nie z Bogusiem.
No, bo Bogusiem. No. No tak jest. Tak jest życie.
No właśnie tak będzie i po prostu wiesz o tym, już ja się dowiedziałem, bo tutaj jednego człowieka, bo już na szkolnej czekają, kiedy ja jutro się pokażę do nich, u nich.
No to na pewno czekają, no.
Że Meksykano i wszystko, cała elita.
Bo co?
Cała elita już czeka.
No to na pewno czekają, no przecież kasę chcą robić, nie? Na tym, no.
A co, ja jestem jakimś dla nich gwiazdorem? Niech sobie robią sami.
Nie, ty jesteś nie żadnym gwiazdorem, tylko ty jesteś źródłem dochodu dla nich. Nie żadnym gwiazdorem, jesteś źródłem dochodu, można zarobić na tym. Tym jesteś dla nich.
No właśnie. Ja sam będę nagrywał, a nie z kimś.
No to się tam nie pokazuj.
Bo ja nie będę się, ja tylko swoje rzeczy zabiorę i...
No ale na razie tam nie idź, idź, idź w takim dniu, w którym nikt na ciebie nie będzie czekał i nie będą sobie pieniędzy na tobie robić.
Ale ty jak pięknie właśnie z Krzysztofem rozmawiasz na mój temat, żebym ja po prostu, to jest gdzieś na, nawet nagrane i po prostu już jedna osoba mówi, że po prostu mówisz, o major płacił za mieszkanie pięćset złotych i jeszcze niech płaci tobie sto pięćdziesiąt za...
No. Ale przecież, przecież, przecież Krzysiek sam do mnie zadzwonił, zapytał się, ile tutaj w Krakowie ty płaciłeś. No to mu mówię w Krakowie. A Kraków to jest Kraków, to nie jest Białystok.
A zresztą Wojtek, nawet co z tego? Wszyscy go, wszyscy mu mówią, żeby od ciebie brał pieniądze. Oczywiście, jak, jeżeli u kogoś mieszkasz, wynajmujesz od kogoś.
A to ja nie, to ja wynajmuję? To ja w jednym pokoju, to ja na niego mówię, to daj mi pokój, wszystko tak samo było normalnie, to ja ci zapłacę.
No a jak?
A nie po prostu na wersalce naprzeciwko jego całe te, a tu nie można przejść, bo tu za...
Mm. No i w brudzie i smrodzie, no to to wszyscy wiedzą, że tam jest po prostu masakra. Tam od oparów grzybni się nie da po prostu, yy, ja bym, ja, nikt by normalny tam po prostu nie zamieszkiwał. No.
To chcesz przyjechać do niego.
No nie chcę, tylko przyjeżdżam.
No właśnie, to przyjeżdżaj.
Mógłbyś się też z jedną osobą spotkać, bo ktoś ze mną przyjedzie. Byś, mia byś miał niespodziankę.
A kto to?
No, no miałbyś niespodziankę dużą.
Ja nikomu nie, nie będę ci pokazywał.
A to nie, no to ja, ja ci tylko mówię, nie?
Ja mam, teraz mam, będę miał pełno spraw do załatwienia, bo tutaj tyle czasu nic nie było załatwiane, nic te i to, to nie idzie do przodu, tylko idzie do tyłu.
No na pewno. No jak nie do przodu? No przecież jak jesteś trzeźwy, to to idzie do przodu, nie? Bo o trzeźwość przede wszystkim chodzi i o, za, i czy o trzeźwy umysł.
Ale
To jak człowiek ma trzeźwy umysł, to, to, to pozałatwia wszystko i do przodu mu wszystko pójdzie. No.
ja nie mam za złe, że po prostu zabrałaś mnie stamtąd, od Krzyśka, ale po prostu też się w pewien sposób się tak zachowałaś nieodpowiednio.
A ty?
No jak ty tak się zachowałaś się, to ja mam po prostu milczeć, jak nie wiem co.
Jeżeli ja przyjeżdżam z ośrodka i ty mnie wyrzucasz i na drugi dzień rano robisz film, że jestem oszustką, że wykorzystałam cię i wyłudziłam od ciebie pieniądze, to co ty oczekujesz, że ja będę do ciebie dzwonić i robić, nie wiem, i, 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 i udawać, że nic się nie stało? No stało się.
A ja chciałem się spytać, a jeszcze mówiłem, że właśnie y, ze skoka ten list, a wrzuciłaś tam do tych papierów?
Co? A chyba tam jest ten list, nie wiem, zobacz sobie. Jak coś nie będzie, to mi to, to, mi to spisz i, i Sławek se to weźmie.
Ja nie wiem, czy po samochodzie.
No.